កូនអើយចាំចាំទុំអើយពាក្យពេចន៍ពេចន៍ទុំទុំទុំឪពុករៀបរៀបប្រាំប្រាំប្រាសាស្មាខ្មែរជាកេកទ្របទ្របសនសំសំសនសន
A my dzisiaj znajdujemy się w nietypowym <laughs> miejscu, bo Monkey Republic. Jak możecie zobaczyć, mamy wystrój związany z małpkami. Tutaj też jeszcze mamy kolejną salę. Powiem szczerze, że ty, już mieszkam tyle w Kampocie, a jakoś nigdy nie udało mi się tutaj przyjechać, ale widzę, że dosyć fajnie. Tutaj też jakiś mają guest house chyba, rzutki, stoły. Tutaj zobaczcie, jakie te siedziska takie nietypowe. Bilardzik, zaraz wam pokażę tam główną restauracyjkę. <laughs> Tutaj mamy też chyba takie kultowe dosyć zdjęcie, tylko że zamiast robotników mamy też małpy. A tutaj też mamy fajne rzeczy, zobaczcie jakie bambusy, fajne oświetlenie. Ja wracam do środka, zobaczcie jeszcze tą główną salę, bo mm, dosyć fajnie wygląda sufit, a może nawet jego brak. W każdym razie taka otwarta przestrzeń. Tutaj też coś, jakiś sklepik chyba mamy. A tak się prezentuje tutaj góra. Dosyć sympatycznie. Tam mamy bar oczywiście. No a tutaj też mamy miejscóweczki na zewnątrz. Jest jakiś piesio. Wygrzewa się na słońcu. Zielono, ptaki śpiewają. Naprawdę fajny klimacik. Zobaczymy, co tam jeszcze jest. Więcej małp. A tu już mamy parking. A tu z boku chyba też jeszcze jakiś pokój, jakiś guest house. Tam chyba jakieś ubikacje. Może później będę korzystał, to zajrzę. A zobaczcie tutaj jakie krzaczory drzewa. Zielono. Przewiewnie. O, tam na górze też jeszcze mamy jakieś coś.
Dostałem śniadanko, omlet z krabem. Zaraz będę kosztował. Powiem wam szczerze, że omletu z krabem jeszcze nie jadłem. Jest chlebek, jest masełko, jest awokado. Myślę, że bardzo pożywne śniadanko. A my, jak wcześniej wspominałem, znajdujemy się w Monkey Republic. Restauracja. Mają też swoje piwo kraftowe, ale też okolicznych producentów. I żeby nie było niedomówień, bo tu butelka stoi już wina z rana. Ale to na szczęście, znaczy na szczęście, to tylko woda, tak podają wodę dla klientów, czyli taka buteleczka w gratisie. Oczywiście to też się leje piwo kraftowe. Próbowałem, no całkiem smaczne. Konsumuję tutaj omlet z krabem, z mięsem z kraba, a jeszcze podane zostały mm, krążki te cebulowe i ser prawdopodobnie.
To nie są krążki cebulowe.
Nie cebulowe? A co to?
Z ten, jak się nazywa? Shrimpsy. Nie shrimpsy, tak. Kalmary.
O, okej. Myślałem, że to krążki cebulowe. Także tak to wygląda. My jesteśmy już w kolejnym miejscu. The Cacti and Planty. Miejsce, jak się okazało, bo już tam byłem chwilę w środku, postanowiłem na chwilę się wrócić tutaj do wejścia, żeby wam od początku pokazać. Mamy tutaj różne jakieś drzewka, roślinki, ale jest też tutaj kawiarnia. Aczkolwiek pan tutaj powiedział, że obecnie żadnych, znaczy obecnie kawy nie podają. Nie wiem dlaczego, może coś zepsuło, może nie ma kawy. Tu jeszcze mają jakieś takie gadżeciki. Nie wiem, czy tylko elementy wystroju, czy można coś takiego kupić. No a tutaj, jak już widzicie, mamy część ogrodową. Różne piękne roślinki. Tu wam się postaram pokazać troszkę. O, tutaj na górze też jakieś takie różne. A tu mamy różnego rodzaju kaktusy w takich małych rozmiarach. O, jakieś doniczki. No, powiem szczerze, że tyle odmian kaktusa to jeszcze nie widziałem. Ale wygląda to dosyć zacnie. Widać, że to chyba jakiś mają system podlewania, bo wszystko mok- mokre. A może robią to ręcznie, no ale fajnie, taka mała, można powiedzieć, dżungla. Tu jakiś mamy magazynek, jakiś, jakieś miejsce takie pracy. Idziemy zobaczyć dalej. O, to zobaczcie, jaka roślina. Ładna, ładna. Tutaj też kwiaty.
No bardzo ładnie to wygląda.
No, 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 don't take.
Zobaczcie tutaj te liście. Coś pięknego. Jeszcze tutaj pokażę wam parę roślinek. No, prezentują się naprawdę pięknie. Muszę Michałowi, nie wiem, czy był w tym miejscu, ale już mu zresztą wysłałem wiadomość. Powinien odwiedzić to miejsce i jeszcze do Nakupendy dokupić troszkę takich pięknych roślin. A być może już większość z nich jest, a nawet o tym nie wiem. Aha, tam jeszcze mamy jedno miejsce. Tutaj nie byłem. O, jakie dziwne. O, jeszcze więcej kaktusów. No ale zobaczcie, jakie kolorowe, fikaśne. Jakieś różne odmiany. W każdym razie, no w Kambodży jak ktoś by planował zrobić ogród, to mi się podoba. Takie ciemna zieleń, dosyć grube. W Kambodży jakby ktoś planował ogród, to myślę, że można zrobić coś pięknego. A ja wam powiem, o zobaczcie, tutaj takie coś rośnie. Owocuje, tam chyba jeszcze małe. Ja może tam przy Smarteco taki ogrodzik jakiś mały zrobię, tylko mój, jakbym miał coś takiego robić, to chciałbym, żeby było to połączone, ostatnio gdzieś widziałem, czyli takie, można powiedzieć, rowy z wodą, gdzie mogą jakieś ryby pływać, takie, które czują się oczywiście odpowiednio w ciepłej wodzie, w niezbyt głębokiej. A pomiędzy tymi właśnie tymi, tymi rowami takimi jakieś krzaczorki, jakieś dróżki, jakieś roślinki takie. Myślę, że miałoby to sens. Zapach tutaj też tych roślin jest dosyć intensywny. No ale jeśli tutaj te w tym miejscu te wszystkie rośliny się odnajdują, no tu mamy młode bananowce. Zobaczcie, jak niewiele potrzebują, żeby sobie rosnąć. Piękne rośliny, piękne. <laughs> Przyjechały kwiaty do baru. Kwiaty, rośliny, trzy doniczki takie. I chyba jeszcze ziemia. Także zaraz się będę musiał z tym zmierzyć zapewne, bo Sebastian pojechał na robotę. Że trzeba jeszcze kogoś zatrudnić. Może tam Bartek Bezos na górze jest, to może pomoże. Kampot, Kambodża. Oczywiście CamboLife. My jesteśmy w specjalnym sklepie, w specjalnej restauracji khmerskiej. Coś tu Putin zamieszał, na zamawiał jakichś dziwnych rzeczy. W każdym razie mamy grilla. Łukasz, odpalaj. No i mamy jakieś mięsko, krewetki, rybki.
Nie dostałem zapalniczki.
A tej grill, pokażę wam, jak już to będzie wszystko na tym ogniu dochodziło. Ale wygląda całkiem smakowicie.
Nie, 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 to jest y, blokada tylko.
Także zaczęła się operacja. Na szczęście okazało się, że to nie my będziemy to obsługiwać, tylko tutaj taki pan, majster.
Majster jest.
I proszę bardzo,
Bagiu!
salami fardzony.
Bagiu, kurde. Poczekaj, majster.
Czyli najpierw jedzie nam takie mięsko, teraz sałatka. Tego jeszcze nie grali.
Nie.
Więcej sałaty. Jest. Pewnie wie, ale Marcin jeszcze nie. Oni tutaj praktycznie w ogóle tych warzyw i nie smażą, nie gotują, nie? Oni praktycznie na surowo, Łukasz. Jak, co ty na tym, co uważasz o tym?
No tak jest. Ale to bardzo dobrze smakuje.
Także on zaraz powie, że już jest gotowe. A dla niego najlepiej na zimno mogliśmy to zjeść, bo on miał mniej roboty. A taka sama pensja. Zero, nic nie powie.
O, tutaj masz, te, tu masz te surowe te, y, surowe masz, y,
O, i widzi, zobacz Marcin, widzisz? Oni jedzą, oni jedzą, widzisz, zawsze zielone te pomidory, nie?
No nie wiem. Nie wiem, co on zamówił, myślałem, że są z grilla.
Pani nam przyniosła nam więcej przysmaków, ale no niestety nie ma miejsca, o tam czekają na stole.
nie ma miejsca na stole. Może jak tutaj.
Także będziemy na surowo.
A tu nie są z grilla, kurwa.
Co ona jeszcze przynosi? To wrzucimy je na grilla najwyżej.
O, żeż kurwa.
Także my dalej spożywamy. Więcej owoców morza. Grill bardzo smaczny. Tutaj właśnie są jeszcze warzywka i troszkę jakieś... Ja chyba same warzywa. No u mnie też już mam owoce morza, jakieś warzywka, ale powiem wam, że naprawdę polecamy miejsce w Kampot. Tam macie nazwę niedaleko głównego banku A B A. CamboLife Kampot Kambodża. Kolejny dzień. Dzisiaj mamy sobotę. Yy, wczoraj Michał przyjechał do Kampotu, przywiózł aparaturę Jeffa Bezosa do produkcji alkoholu. Jeszcze inny sprzęcik niż do produkcji piwa. Dzisiaj prawdopodobnie Jeff zacznie gotować piwo. No a to tutaj później też na mocniejszy alkohol już sprzęt będzie gotowy. Na początku tutaj będzie się wszystko odbywać prawdopodobnie w naszym guest house'ie. A ja jadę na wizytę do lekarza, bo mam pewne dolegliwości, które muszę sprawdzić. Niestety, ale Mieszkamy w Kambodży, także różne rzeczy się przydarzają. Zatrucia, infekcje. Muszę sprawdzić, ile mam paliwa w pszczółce i, i zaraz e, ruszam, bo to jest kawałek, no można powiedzieć, na obrzeżach Kampotu. A na górze, o, tam mamy, jest gość. Na razie jest po ósmej, także jeszcze jest wcześniej. Na razie jest kawka podawana. E, aczkolwiek są też plany, że będą podawane też kiełbaski, różne jakieś inne przysmaki. Mango nam pięknie rośnie. O, tutaj możecie zobaczyć logo House of Crafts. No nic, ja się zbieram, lecę. Później jeszcze się spotkamy prawdopodobnie z Michałem, ale zobaczymy, ile mi zajmie wizyta u lekarza. Ja już jestem w klinice. Zobaczcie, jaki samochód stoi. Mam nadzieję, że ceny nie są adekwatne do samochodów, które stoją przed e, akurat tutaj klinika prawdopodobnie jakaś, nie wiem, nie rozczytuję tej nazwy, Ritak albo coś takiego. W każdym razie nie jest to duży obiekt, ale, ale wygląda na bardzo czysty. <laughs> I tak jak mówię, mam nadzieję, że nie jest bardzo drogi. Także ja już w oczekiwaniu na wizytę. Pani mnie zarejestrowała. Jest tam taki numerek, proszę bardzo. Z oznaczeniem pokoju. Numerek. A tutaj jeszcze dostałem kartę pacjenta. A tak to powiem wam szczerze, bardzo czysto. Pomieszczenie klimatyzowane. Brak kolejek. Kurczę, powiem wam, że dosyć fajnie. Mam nadzieję, że szybko się z tym wszystkim uwinę. Pewnie, o, wiadomo, nikt nie lubi yy, korzystać ze szpitali, przychodni. Tym bardziej myślę, że w Polsce, bo jednak no, z tego co słyszę, to jednak jeśli chodzi na yy, no, z ubezpieczenia, no to jednak te terminy są katastrofalne i trzeba i tak prywatnie chodzić. Bo tutaj w Kambodży albo się ma ubezpieczenie, albo się po prostu płaci. Ja już w guest house'ie. Pogoda dzisiaj, zresztą sami zobaczcie, bezchmurne niebo. Jak się stanie tutaj na przykład w słoneczku, jest to bardzo mocno odczuwalne. Oczywiście mówię o słońcu, że jest y, odczuwalne. Tu mamy tutaj taki, można powiedzieć, nowy kącik. Hmm, chyba już pokazywałem ostatnio, czyli przenieśliśmy te sofy na razie mm, z dołu tutaj na górę, bo też było troszkę więcej gości. Y, a taki zestawik jeszcze jeden y, zamówiłem. Muszę właśnie dokonać płatności. Z tyłu tam y, No, to wam pokażę z czasem. W każdym razie też jest modernizacja. Jak możecie zauważyć, palmy, mango już niedługo gotowe do spożycia, ale niestety też nieosiągalne. Naprawdę trzeba mieć jakiś, jakąś długą tyczkę. Zobaczymy. Na pewno tutaj te mango, które o, mamy na przykład tutaj. One są jeszcze małe. No ale je będzie znacznie łatwiej sięgnąć. Co jeszcze tutaj ciekawego wam pokażę. Zobaczcie, ile jeszcze to drzewo młodych kwiatów. Nie wiem dlaczego akurat z tej strony. Tam już nie ma tych kwiatów, są gotowe owoce i to nawet duże. A tutaj mamy, zobaczcie, nowe kwiaty i prawdopodobnie będą nowe mango. Tutaj już nawet jakieś pojedyncze sztuki się pojawiają. Ktoś mi tutaj obrazki po, poprzestawiał. Sebastian za barem. Sebastian zaraz też jedzie. Zaczęli, zaczął ostatnio e, instalację u różnych klientów elektryczne, jakieś gniazdka, no wszystko tam związane z prądem. Zleceń coraz więcej, także e, jest tutaj oczywiście w barze, w guest house, ale również e, dorabia sobie tam fajne pieniążki. Tutaj też mamy, zobaczcie, mango. Właśnie ostatnio tutaj zerwane. E, ja tam z końcóweczki dachu, ja tak jak ostatnio udało mi się tak e, tyle wyszarpać, ale jeszcze parę dni potrzebują, żeby dojść, chociaż są już takie lekko żółtawe. No, a tutaj przyjechały wczoraj zamówione przez nas roślinki, one też jeszcze będą troszkę rozsadzone. Plan jest taki, żeby te rośliny były aż tam do końca, ale jak to się uda, to zobaczymy. Między krzokami <laughs> widzę, laptop stoi. Tutaj też ziemia, bo na razie e, tak, musimy tutaj e, tą ziemię do tych doniczek dużych wsypać i wymieszać podobno z tą ziemią, która jest w kwiatkach. Ja się tym nie będę zajmował. Także o, tu jest ziemia. Przyjechała wczoraj i powiem wam, że z masą mrówek. Co zrobić? No a co, a tutaj na platformie tej, tej wyżej kawałek nad barem, że tak powiem, yy, no co, palety szlifowane, palety pomalowane, żeby to żadne termity nie ruszały. Z tego będą robione siedziska. One oczywiście będą przykryte yy, jakimiś takimi, powiedzmy, elementami z gąbką. Yy, Dzisiaj byliśmy, patrzyliśmy jedno miejsce, ale dopiero za miesiąc powiedzieli, drugie miejsce całkiem konkretnie wygląda. Trzeba będzie dać tylko wymiary, żeby po, po, poszyli takie e, właśnie obicia na to.
I powinno być dobrze. No a tam jeszcze nasza <laughs> obecna kuchnia, prando. I tak jak mówiłem, piękny, gorący dzień. Zapraszamy również do dołączenia do naszej grupy na Facebooku, grupa CamboLife. Pokazujemy tam troszkę więcej, wrzucamy zdjęcia, informacje, link w opisie tego filmu.
Subscribe, Subscribe now.